Łukasz Ostrowski, Sento Auta, dzień dobry. Śliczną mamy dziś pogodę. A ja znowu będę gadał do Was z samochodem. No nie, no tak to się nie mówi. Eee, Opel Insignia w nadwoziu kombi, dwa tysiące czternasty rok. Z przodu L E D do jazdy dziennej. W nocy są ksenony. Kolor można powiedzieć, że czarny, ale on jest taki grafitowy, bardziej ołówkowy, metalik. Fajnie rozsypane ziarno, bo ono w słońcu z drugiej strony będzie widać, jak się ładnie e, mieni. Co mamy? Czujniki parkowania z przodu, czujniki parkowania z tyłu, mamy kamerę cofania, ma dużo asystentów, bo ma e, rozpoznawanie znaków, ostrzeganie o kolizji, asystenta pasa ruchu. Taka, taka bez biedy, no. Taka bez biedy. Ale najpierw muszę ją Wam pokazać całą z zewnątrz. Pomału, dokładnie, spokojnie, żebyście sobie mogli. Mam nadzieję, że popcorn jest zrobiony. O, zobaczcie tutaj w słoneczku, jak to się mieni, te ziarenko. Tylko mówię, ona nie jest czarna, tylko jest taka grafitowa. No tu do pełnego dobrobytu, jakby był jeszcze guziczek, to by było fajniej, była elektryczna. No ale nie przesadzajmy. Roletka jest. Tu jest ta druga, taka dodatkowa, można ją tutaj, tutaj przypiąć, żeby coś nam z bagażnika nie wyleciało. Na przykład pies na tylną kanapę, albo dużo bagażów, jak gdzieś jedziemy dalej. I teraz tak, z tyłu. Jak to z tyłu? Trzy osoby usiądą, elektryczne szyby, mocowania Isofix, jest nawiew. Co tutaj jest? A, tu jest dwanaście woltów gniazdko. Dobra. Pora na pierwszy rząd. Pim, pim, pim. Klucze są dwa. Są dwa. Są dwa, żeby nie było. Klucze są dwa. Tu jest przycisk Engine Start Stop. Jest to duże radio z nawigacją. Touchpad nawet ma. Touchpad. Jest touchpad, jest touchpad, jest elektryczny, ręczny. Tutaj jest, pokazuje nam, że mamy e, ostrzeganie przed kolizją, jest tempomat, tu są automatyczne światła, wszystko jest. Tak wygląda logo Opla, jakbyście nie pamiętali, że tu jest. Ładna kierownica. Mm. Ładna. Podgrzewane fotele, noga na sprzęgło, noga na hamulec. Ciach babkę w piach. Palimy pojazd. Palimy pojazd, on sobie zrobi teraz testa, bo on sobie zrobi testa. Eee, no, tu jest ten wyświetlacz. Eee, audio, czyli radio, Bluetooth oczywiście ma, też chyba ma aplikację, ma nawigację.
I teraz tak. Jest jakieś tam wyświetlanie tutaj radia. Czeka. Przebieg ty mnie pokaż, a nie coś mnie tutaj. Zaraz pewnie zatrąbi, że pip, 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 że paliwa mało. Przebieg wam chcę pokazać. A ona nie chce. O, teraz o paliwie pokażę. Gdzie tutaj się to zmienia? Tu jest od radia. No słuchajcie, ona ma... O Jezu, narobiłem teraz w tym filmiku. Ona ma dwieście osiemdziesiąt tysięcy przebiegu. No, słuchajcie, bo tyle ma. Bo tyle ma. dziesięć lat, jak ktoś kupił diesla. Prawie po trzydzieści. No i co? Czy to jest zmęczony samochód? No. Podejrzewam, że dużo takich albo i z większym się legitymuje na portalach niektórych z przebiegiem sto dziewięćdziesiąt, dwieście. No poznałby się kto? To, to wszystko gałka, zobaczcie jaka ładna. Czekaj, niech mnie tu ostrość złapie. Wszystko jest. No co za dziad? No dobra, czekaj. A, dobra, nie będę wjeżdżał. I tak mi uwierzycie. Eee, no. Fajna Insignia. Fajna, wygodna. Bez braków. Hm. Maska w górę. Maska silnika otwarta. No tak. W którą stronę? W którą stronę? W tą. Jest dwulitrówka. Mówiłem, że sto czterdzieści koni. Jeżeli tak, to powtórka. No. Stęk. Ledy. Ledy. No. I mamy to, słuchajcie, Insignia, czternasty rok. Hej.